Tego Irlandczyka. Jak zrobić po polsku irlandzki ten akcent? Co zrobić? Jakiś wypiłeś cały mój wywar z koniczyn! Wypiłeś cały mój wywar z koniczyn! Wypiłeś cały mój wywar z koniczyn! Aj, wypiłeś cały mój wywar z koniczyn! Aj, wypiłeś cały mój wywar z koniczyn! Wypiłeś cały mój wywar z koniczyn!
Wypiłeś cały mój wywar z koniczyn?
Aj, wypiłeś cały mój wywar z koniczyn! Wypiłeś cały mój wywar z koniczyn! O Boże, zielone piwo na świętego Patryka wyśmienicie! Wypiłeś mi całą marihuanę? Wypiłeś cały mój wywar z koniczyn? Moja marihuana to wywar z koniczyn? Mam tu tego gościa, co ukradł odpady radioaktywne. Po co mu odpady radioaktywne? A ja wiem. Co ja wypiłem w końcu? Mnie.